Odkryłem, że całe moje dzieciństwo nigdy się nie wydarzyło. Mam 27 lat. I dopiero niedawno zrozumiałem, że dzieciństwo, które pamiętam, nigdy się nie wydarzyło. Zawsze wydawało mi się, że dorastałem w małym domku pod miastem, z podwórkiem, psem, komarami, zapachem trawy po deszczu. Mama wołająca z okna, do środka, kolacja. Ojciec, który sadzał mnie na ramionach i pokazywał samoloty na niebie. Brzmi znajomo, prawda? Tylko że to nie była moja historia. To był scenariusz, który ktoś mi zapisał w głowie. Wszystko zaczęło się 3 tygodnie temu. Miałem sen, powtarzający się, natarczywy. Jestem dzieckiem, mam może 8 lat. Ale nie ma żadnego domu, żadnych rodziców, żadnego psa. Jest tylko biała sala i mężczyzna w szarym fartuchu. Mówi mi coś do ucha, szeptem. Zawsze to samo zdanie. To nie są twoje wspomnienia, nie ty je wybrałeś. Budziłem się zlany potem. Z uczuciem, jakby coś było przestawione. Zacząłem szukać potwierdzenia. Na początku zwyczajnie. Napisałem do mamy, tej, którą pamiętałem. Poprosiłem o zdjęcia z dzieciństwa. Zapytałem, gdzie są zdjęcia z urodzin, z wakacji nad jeziorem, z moim psem. Odpisała po 2 godzinach. Przecież mówiłam. Wszystko spłonęło przy przeprowadzce. Nic nie zostało. Przeprowadzka? Nie pamiętałem żadnej. Zapytałem o adres domu, w którym podobno dorastałem. Powiedziała, nie chcesz tam wracać, nic tam już nie ma. Zadzwoniłem do przyjaciela z podstawówki. Zapamiętałem go jako sąsiada z naprzeciwka. Zapytałem go, pamiętasz mój stary dom? Tego wielkiego owczarka, co szczekał na wszystkich? Po chwili ciszy powiedział, ty mieszkałeś z babcią, w bloku, wcale nie miałeś psa. Poczułem, jakby ziemia się pode mną zapadła. Nie uwierzyłem mu, więc zadzwoniłem do drugiej osoby, kolegi z klasy. Powiedział dokładnie to samo. Zacząłem grzebać głębiej. Stare dokumenty, rzeczy w szafie, cokolwiek. I wtedy znalazłem coś, co wszystko zmieniło. W starym pudle, schowanym głęboko w szafie, był zeszyt, pamiętnik. Z dzieciństwa. Mój charakter pisma, moje rysunki, moje marzenia. Na jednej z ostatnich stron. Coś dziwnego. Zdanie zapisane wielkimi, nierównymi literami. Jeśli to czytasz, znów zacząłeś pamiętać. Serce mi przyspieszyło. Nie rozumiałem, co to znaczy. Ale obok był jeszcze jeden wpis. Innym pismem. Drobne litery, precyzyjne. To, co ci wgrali, to tylko struktura. Prawdziwe wspomnienia są głębiej. Szukaj. Otworzyłem akt urodzenia. Nie znałem nazwisk rodziców. Były inne niż pamiętałem. Google nic nie mówiło o tych osobach. Wszystko zaczęło się sypać. Cała moja tożsamość. Dzieciństwo, rodzina, dom. Zostałem sam z pytaniem, kim ja naprawdę jestem. Jeśli wszystko, co pamiętam, to kłamstwo.